Cześć, witam was serdecznie. A w dzisiejszym odcinku chciałem wam zaprezentować Naked Spriggana, Naked Spryzena. Jest to replika Takary. I powiem wam, że bardzo fajne, fajna konstrukcja Beja. Jest naprawdę ciekawie złożony, ponieważ tutaj ten jego dysk składa się z dwóch części. On, tak jak widzieliście, się fajnie pokrywa naszym layerem. W naszym layerze mamy niebieskiego Spryzena. Weight jest dość lekki, trzy plus trzy, żeby go zrównoważyć. Nie mamy tutaj trybów, on jest tylko lewoskrętny. Musimy tę część odpowiednio spasować, bo inaczej się tak nie spasujemy go. Musimy dobrze to wymierzyć i tą najszerszą część musimy wsadzić w odpowiednie miejsce, wtedy tego złożymy. To wszystko tutaj jest plastikowe, to jest taki lekki metal. Ten plastik jest naprawdę dość gruby, a ten metal no taki naprawdę jest sporadyczny, nie jest dość ciężki. Layer też jest bardzo leciutki, mimo że jest taki dość duży, masywny, jest dość lekki. I driver mamy tutaj z kulką, ale ta kulka się nie obraca. Tak jak mówiłem, jest lewostronny. Bardzo fajnie, ciasno to, to siedzi. Waga jego wynosi czterdzieści sześć pięćdziesiąt sześć. Zobaczcie może, jak on sam najpierw prezentuje się na arenie. Powiem wam, że posiada y, to samo co Air Knight. Bardzo fajny powiew y, powietrza jest po wypuszczeniu jego. Naprawdę czuć niezłe zawirowanie tej y, powietrza. No dobra, sprawdzimy, jak on y, sprawuje się w bitwach. Pierwsza bitewka z Evipero. Bardzo fantastyczne uderzenia. Evipero atakuje naszego Spriggana. Spriggan tak jakby robi tak, też takie kontry. Evipero też próbuje, lecz nie są one takie silne. Są bardzo stonowane. No i już wytracają staminę i mi się zdaje, że Spriggan jest w dużo lepszej formie. No tak myślałem, bardzo, bardzo fajnie, stabilnie się zachowuje. Kolejna bitewka z King Kerbeusem.
Dobra, i już w zwarciu. O, bardzo silne uderzenie. Kerbeus dosłownie odleciał. Teraz y, to zajmie środek. No i Spriggan dość y, mocno odbija od środka Kerbeusa. No i zajmuje sobie teraz pozycję. Kerbeus go tylko muska. Zaraz zobaczymy, który z nich będzie lepszy. No, kolejny raz wygrywa Naked Spriggan. Fajnie, fajnie się spisuje. Pozytyw. Zobaczymy, jak sobie poradzi z typem atakującym i Victory Valtryek. No, bardzo łatwo. Teraz bitwa z Forneusem. Wow, bardzo silne uderzenie Forneusa. Mega kontra. Niezła kontra Forneusa. I kolejne mega uderzenie. Obaj ucierpieli. Kolejne bardzo silne uderzenie. No i coś mi się zdaje, że Forneus jest w trochę lepszej formie, ale teraz Spriggan wyrównał. Bardzo ciekawa bitwa, bardzo. Ciężko stwierdzić. No, Spriggan ma mało staminy, ale... Kurczę, chyba jeden obrót więcej miał Naked Spriggan. Teraz Wonder Valtryek się zmierzy.
No i dosłownie paroma obrotami, może z dwoma, Spriggan wygrywa. Bitwa ze Slash Dragonem. Potężny cios Dragona, ale sam Dragon strasznie ucierpiał. Dragon ma założony defensywny driver. Może powinien, może troszeczkę wytrzyma uderzeń. Oj, widać, że Dragon już opada z sił. Bardzo ładnie sobie poradził Spriggan. Teraz bitewka z Wing Valtriekiem. No ale mam nadzieję, że z Bushin Dragonem sobie nie poradzi. Nie, niemożliwe. Niemożliwe. To jest niemożliwe, że tak łatwo poradził sobie z Bushin Dragonem. Dobra, jeżeli poradzi sobie z Twin Optimisem, to ja jestem w szoku.
No, już zacząłem wątpić w mój team turniejowy. Może jeszcze na koniec bitwa z białym Turbo Valtriekiem. Ach, kurde. Dobry jest. Także widzicie, yy, fajnie wykonana replika. Dobry jest ten Naked Spriggan. Yy, bardzo mi się podoba. Yy, jeżeli chcielibyście mieć, a nie macie kasy na oryginałkę, polecam wam yy, tą replikę, fajne jest. Także ja wam dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.